Kiedy już myślałeś, że przez ten kanał przewinęły się wszystkie możliwe skutki uboczne brania towaru, to chciałbym Cię wyprowadzić z błędu, ponieważ powodów, żebyś nigdy nie sięgał po doping, jest znacznie więcej niż mogłoby się wydawać.
Przecież to się w pale nie mieści.
Po sterydach twoje mięśnie pewnie skutecznie spuchną i być może nawet kilkukrotnie zwiększysz rozmiar swojej koszulki. Ale co jeśli ci powiem, że bardzo prawdopodobnie będziesz musiał również wyrzucić do kosza wszystkie swoje czapki i kupić nowe, ponieważ twoja głowa zacznie przypominać napompowany balon, a jeżeli chcesz tego uniknąć i ćwiczysz naturalnie, mogą cię wesprzeć suplementy K F D, które kupisz taniej z kodem STALOWY. Na początek wyjdźmy od pewnego założenia. Zbudowanie dużej masy mięśniowej poprzez stosowanie dopingu może zauważalnie zmienić wygląd twarzy i pewnie każdy doskonale zdaje sobie z tego sprawę. Jednak zazwyczaj mówi się o tych zmianach w kontekście żuchwy, w której, jak również powszechnie wiadomo, są między innymi mięśnie żwacze i one tak samo jak barki czy bicepsy mogą urosnąć przy okazji cyklu sterydowego. Z kolei założenie, od jakiego wyjdziemy, polega na tym, że na towarze może urosnąć nie tylko żuchwa, ale również cała głowa. Jest nawet ciekawy artykuł z dwa tysiące dziewiętnastego roku, gdzie wysnuto wniosek, że sportowcy stosujący doping wykazują wyższy stosunek szerokości twarzy do jej wysokości niż sportowcy, którzy nie są objęci sankcjami dopingowymi. Na naszych głowach znajduje się mnóstwo mięśni, na które również mogą oddziaływać sterydy anaboliczne. Zatem efekt balonowej głowy nie jest spowodowany tylko i wyłącznie retencją wody lub nagromadzeniem tkanki podskórnej podczas okresu masowego. Zresztą kulturyści nawet przy ekstremalnie niskim poziomie tkanki tłuszczowej mają pełniejsze, bardziej okrągłe twarze. Skoro już wywołaliśmy kulturystów do tablicy, to o balonowych głowach najłatwiej będzie opowiedzieć na ich przykładzie. Ze względu na fakt, że przechodzą regularne redukcje i okresy masowe, a do tego wiadomo, że biorą doping, więc to będzie najlepsza grupa kontrolna, aby dokładnie przyjrzeć się temu zjawisku. Weźmy na tapet kilku zawodników z historycznej światowej topki kulturystycznej, żeby dokładnie zobaczyć przemianę z normalnej twarzy w balonową głowę. Zjawisko to doskonale widać, bo mamy do dyspozycji fotografie zawodników, kiedy to przechodzili z etapu amatorskiego do zawodowego, zyskując w tym procesie ogromną ilość masy mięśniowej. Dobrym przykładem będą tutaj Dorian Yates, Phil Heath i Kai Greene. Wybrałem tych zawodników ze względu na różnicę w latach, w których startowali. Dorian Yates wygrywał mister Olympia w latach dziewięćdziesiątych, natomiast Phil Heath i Kai Greene to już bardziej współcześni zawodnicy. Gdy spojrzymy na stare zdjęcia Doriana Yatesa z początków kariery kulturystycznej, to zobaczymy, że stojąc na scenie ma charakterystyczne objawy tak zwanej trupiej twarzy, czyli efektu towarzyszącego hardkorowej redukcji na zawody. Twarz jest wtedy bardzo szczupła, kości wyraźnie zarysowane, a policzki zapadnięte.
Każdy, kto przeszedł nawet zwykłą, konkretną redukcję, już nie mówiąc o docince na zawody, zobaczył na własnej skórze, jak może zmienić się twarz pozbawiona sporej ilości wody i tkanki podskórnej. Teraz, jak weźmiemy pod lupę twarz Doriana z późniejszych lat kariery, kiedy to był już na światowym topie, możemy zobaczyć, że jego twarz była jak księżyc w pełni, pomimo tego, że pewnie miał mniejszy procent tkanki tłuszczowej niż w swoich pierwszych startach. Pójdźmy dalej. Phil Heath, będąc na studiach, grał w koszykówkę na bardzo dobrym poziomie, można powiedzieć prawie zawodowym. Zawsze trzymał bardzo niski poziom tkanki tłuszczowej, co było widać nie tylko po jego sylwetce, ale też szczupłej twarzy. Mimo to Phil Heath kulturysta to już zupełnie inna osoba z okrąglutką głową niczym piłka do koszykówki, pomimo ekstremalnie niskiego poziomu tkanki tłuszczowej. Ostatni na naszej liście jest Kai Greene, który również przeszedł podobną drogę do Doriana i Phila w rozwoju mięśni twarzoczaszki, z tym, że zaczął uprawiać kulturystykę już jako nastolatek, więc w jego przypadku proces powiększania się głowy zaczął się jeszcze szybciej niż u dwóch pozostałych zawodników. Co więcej, na jego głowie z późniejszych startów doskonale widać, jak sterydy potrafią zrobić z niej balon w sensie dosłownym.
Brawo, wygrałeś talon na kurwę i balon.
Zaznaczone na obrazku mięśnie u Kaja rozwinęły się spektakularnie do tego stopnia, że gdyby na mister Olympia powstała nowa kategoria, czyli Face Physique, to mielibyśmy murowanego pretendenta do zgarnięcia pierwszego miejsca. Generalnie wydaje się bardzo prawdopodobnym, że istnieje pewnego rodzaju próg, do którego stosowanie dopingu nie wpływa aż tak znacząco na estetykę twarzy czy nawet głowy, ale po jego przekroczeniu zaczyna ona puchnąć niczym nadmuchiwany balon. Mogłoby się wydawać, że w ostatnim czasie zjawisko balonowej głowy nie dotyczy tylko zawodowych kulturystów, a coraz więcej ludzi stosujących doping ma ten i inne potworne skutki uboczne. Dobrym przykładem spektakularnie rozbudowanych mięśni głowy jest Mike Israetel i to wcale nie dlatego, że ma tytuł doktora i dużo myśli, ale dlatego, że podobnie jak inni kulturyści, Mike jest entuzjastą sterydów anabolicznych i nie wylewa za kołnierz, jeżeli chodzi o ich stosowanie, pomimo że nie posiada nawet karty pro. Oprócz Mike'a, gwiazda Hollywood Zac Efron swego czasu również dostąpił zaszczytu rozrostu swojej głowy, bowiem z pociągłej w krótkim czasie zbudował sobie wesoło zaokrągloną, trzymając ten sam poziom tłuszczu.
Olinek okrąglinek, choć mały mądry jest.
Oh my God.
Przejdźmy teraz do mechanizmów powstawania balonowej głowy u użytkowników dopingu, bo to zjawisko to fascynujący przykład tego, jak hormony wpływają na struktury, których normalnie nie kojarzymy z treningiem siłowym, a mechanizm tego procesu jest bardziej złożony niż zwykły rozrost mięśni. Główną przyczyną zwiększenia obwodu głowy u części osób jest hipertrofia mięśni żwaczy, czyli musculus masseter oraz mięśni skroniowych, musculus temporalis. Te potężne mięśnie odpowiedzialne za zamykanie żuchwy mogą być trenowane nieświadomie.
Pod wpływem sterydów część użytkowników doświadcza wzmożonego napięcia mięśniowego, niekiedy zaciskania zębów w nocy, czyli bruksizmu oraz ogólnie większej pobudliwości układu nerwowego. To prowadzi do częstszego i silniejszego zaangażowania mięśni żucia, co w połączeniu z wysokim poziomem androgenów może skutkować ich powiększeniem. Mięśnie głowy i szyi charakteryzują się stosunkowo wysoką gęstością receptorów androgenowych, co czyni je bardziej wrażliwymi na działanie sterydów niż niektóre inne grupy mięśniowe. To tłumaczy, dlaczego efekt balonowej głowy bywa szczególnie widoczny u osób stosujących środki o silnym działaniu androgenowym. Powiększenie głowy to jednak nie tylko kwestia mięśni. Ważną rolę odgrywa retencja wody i obrzęki, szczególnie nasilone przy stosowaniu środków aromatyzujących się do estrogenu, co powoduje gromadzenie płynów w tkankach mięśni twarzy. Kolejnym czynnikiem jest rozrost tkanki łącznej. Sterydy stymulują syntezę kolagenu, co może prowadzić do pogrubienia skóry i tkanek podporowych. Wpływ na kości u dorosłych użytkowników sterydów jest zwykle subtelny i długoterminowy, ponieważ linie wzrostu są zamknięte, ale w niektórych przypadkach może dojść do stopniowego pogrubienia żuchwy czy kości czaszki. Znacznie silniejszy efekt w tym zakresie pojawia się, gdy do cyklu włącza się hormon wzrostu. Pobudza on wydzielanie I G F jeden, który stymuluje komórki kości i chrząstki do rozrostu. U dorosłych skutkuje to nie wydłużeniem, ale pogrubieniem kości i powiększeniem struktur chrzęstnych. Przy długotrwałym stosowaniu dużych dawek może dojść do zmian przypominających akromegalię, uwypuklenia łuków brwiowych, powiększenia żuchwy, pogrubienia kości czaszki, a także powiększenia nosa, uszu czy dłoni. Zmiany te są trwałe, ponieważ dotyczą struktury kostnej i chrzęstnej, a gdy hormon wzrostu łączy się z wysokimi dawkami androgenów, efekt rozrostu może być dodatkowo nasilony. Ten złożony mechanizm obejmujący hipertrofię mięśni, retencję płynów, rozrost tkanki łącznej oraz w przypadku hormonu wzrostu, także przebudowę kości i chrząstek, sprawia, że balonowa głowa staje się jednym z najbardziej charakterystycznych i trudnych do ukrycia skutków ubocznych długotrwałego stosowania środków dopingujących. Jednak to nie jedyny skutek uboczny, o którym mało się mówi, ponieważ jest ich znacznie więcej. Według jednego z badań kolejny rzadki skutek, choć nie jest tak szeroko udokumentowany, to sporadycznie występuje i dotyczy niektórych osób stosujących sarmy. Osoby te skarżyły się na osłabienie lub nawet zanik węchu i smaku. Sarmy mają działanie receptorowe, czyli modulują aktywność androgenowych receptorów nie tylko w mięśniach, ale też w tkankach nerwowych. Uważa się, że mogą zakłócać funkcjonowanie nerwów czaszkowych, zwłaszcza pierwszego i siódmego nerwu czaszkowego, które są odpowiedzialne właśnie za węch i smak.
Z kolei inna hipoteza mówi o niekorzystnym wpływie sarmów na mikrokrążenie w okolicach nabłonka węchowego i kubków smakowych. Idąc dalej, w tym samym badaniu część osób stosujących sarmy oraz niektóre peptydy zgłaszały problemy z widzeniem, zarówno subiektywne, jak i klinicznie potwierdzone.
Widzisz mnie?
Co?
Chyba widzisz mnie?
Do zgłaszanych objawów zaliczały się nadwrażliwość na światło, uczucie suchości i pieczenie w oczach, a także spadek ostrości widzenia. Problemy z widzeniem mogą być szczególnie niebezpieczne dla osób uprawiających sporty dynamiczne, takie jak na przykład sporty walki czy kolarstwo, ponieważ w nich odpowiednio sprawna percepcja i przetwarzanie zmian otoczenia może być szalenie istotna, kiedy na przykład ktoś zjeżdża około sto kilometrów na godzinę z górki, tak jak bywa w przypadku zawodowych kolarzy szosowych, albo kiedy w kierunku zawodnika M M A leci seria ciosów i kopnięć. Przyjrzyjmy się też problemowi rozstępów, charakterystycznych zmian na skórze, które powstają w wyniku gwałtownego rozciągania tkanek. Mechanizm ich powstawania polega na nadmiernym rozciągnięciu skóry w krótkim okresie, co prowadzi do pęknięć w głębokich warstwach skóry, a konkretnie do uszkodzenia włókien kolagenowych i elastynowych. Choć powszechnie kojarzymy rozstępy z otyłością i gwałtownymi zmianami masy ciała, to zjawisko to dotyka również użytkowników sterydów anabolicznych. Nienaturalnie przyspieszony przyrost masy mięśniowej powoduje rozerwanie wspomnianych struktur białkowych, co skutkuje pojawieniem się widocznych blizn, najczęściej na ramionach, barkach, klatce piersiowej oraz udach. Warto dodać, że podatność na rozstępy jest w dużej mierze uwarunkowana genetycznie. Niektóre osoby mają naturalnie bardziej elastyczną skórę i rzadziej borykają się z tym problemem, podczas gdy inne mogą doświadczyć rozstępów nawet przy stosunkowo umiarkowanych zmianach sylwetki. Błędem byłoby myślenie, że te zmiany skórne to przejściowa kwestia. Rozstępy to trwałe uszkodzenia tkanki łącznej, które z czasem mogą nieco poblednąć, ale nie znikną samoczynnie. Ich znaczące zredukowanie wymaga zastosowania zaawansowanych metod dermatologicznych, takich jak terapia laserowa, mezoterapia igłowa, głębokie peelingi chemiczne czy długotrwałe stosowanie preparatów z retinoidami. Paradoksem jest to, że skuteczne zapobieganie rozstępom podczas stosowania wspomagania wymagałoby tak powolnej progresji treningowej i tak kontrolowanej diety, że zastosowanie sterydów straciłoby sens. W efekcie rozstępy stanowią kolejne ryzyko, przed którym trudno się ustrzec, pozostawiając użytkownika zdanego na szczęście i własną predyspozycję genetyczną. Podsumowując, lista skutków ubocznych stosowania dopingu jest jak niekończąca się opowieść. Gdy tylko wydaje ci się, że dotarłeś do końca i już gorzej być nie może, to nagle pojawia się spuchnięta głowa albo potworny rozstęp w okolicy mięśnia naramiennego. Choć te problemy, o których opowiedziałem w dzisiejszym materiale, nie są tak groźne dla zdrowia, jak zwiększone ryzyko zawału serca albo trwałe uszkodzenie psychiki, to nadal mówimy tu o sytuacji, z której nie da się wyjść na plus. Branie środków dopingujących to zawsze wzrost masy mięśniowej, niekiedy naprawdę spektakularny i szereg konsekwencji, których nawet możesz się nie spodziewać. Czy w takim razie warto w ogóle próbować? Moim zdaniem nie, ale napisz w komentarzu, co myślisz na ten temat. Czy duża głowa to duży problem, czy może idealne dopełnienie reszty ogromnej sylwetki? To był Stalowy Szok, a teraz do następnego.